Netflix nie zwalnia tempa, co z pewnością cieszy wszystkich miłośników filmów i seriali. Po pamiętnym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, który obfitował w polskie hity, widzowie mogą już oczekiwać kolejnej porcji emocjonujących produkcji, które wzbogacą ofertę serwisu. Platforma kontynuuje tworzenie treści sygnowanych nazwiskami uznanych twórców oraz aktorów, co tylko potwierdza jej rosnącą lokację na rynku filmowym i telewizyjnym. Każdy miłośnik sztuki wizualnej znajdzie coś dla siebie, niezależnie od tego, czy preferuje dramaty, komedie, czy historie oparte na faktach. Oferta jest niezwykle zróżnicowana, w nadchodzących miesiącach na Netflixie zadebiutuje kilka fascynujących tytułów. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym widzowie będą mogli obejrzeć Znieczulenie, pierwszy polski dramat medyczny produkcji Netflixa, który zabierze ich w podróż do sali operacyjnej, gdzie śledzić będą zmagania neurochirurga Leszka Lichoty. Jego prestiżowa klinika zostanie bowiem zastąpiona małym, lokalnym szpitalem, a widzowie będą mogli zobaczyć, co na takie wyzwanie wpływa. W obliczu dramatu będą także Ołowiane dzieci z Joanną Kulig w roli głównej. To poruszająca historia, która odbędzie się na Śląsku w czasach epidemii ołowicy. Serial pokazuje moc determinacji i siły jednostki, która przeciwstawia się problemom w bardzo dużej społeczności. Fani kina z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych będą mogli cofnąć się w czasie dzięki filmowi Mniej obcy, który jest biografią Jana Borysewicza, lidera zespołu Lady Pank. To opowieść o muzyce, buncie i walce o wolność w czasach, gdy marzenia często zderzały się z brutalną rzeczywistością. Kolejnym emocjonującym projektem jest kontynuacja popularnych serii. Na ekranach zagości Matki Pingwinów, w którym do grupy bohaterów dołączą Masza Wągrocka, Magdalena Różczka, Barbara Wypych i Tomasz Tyndyk. W nowym sezonie poprowadzą oni własną szkołę, dostosowaną do swoich dzieci, co z pewnością dostarczy widzom mnóstwo zabawnych sytuacji i radosnych momentów. W trzecim sezonie szesnaście siedemdziesiąt znowu zobaczymy Macieja Buchwalda, Kordiana Kądzielę oraz Jakuba Różyło, którzy będą komentować nie tylko historyczne wydarzenia, ale także te współczesne, oferując zaskakujące połączenia ze światem fantazji. Natomiast dla miłośników thrillerów Netflix przygotowuje zdumiewający projekt Kolory zła, Czerwień, w którym Jakub Gierszał wcieli się w prokuratora Bilskiego. Fabuła rozgrywa się na Kaszubach i wciąga widzów w mroczną sagę kryminalną, która z pewnością dostarczy wielu emocji. Należy również wspomnieć o serialu Święty w reżyserii Jana P. Matuszyńskiego, gdzie w główną rolę wcieli się Piotr Żurawski. Dzieło to ma w sobie silną narrację o zemście bohatera, który po długiej karze więzienia stara się odzyskać swoje życie, zmierzając ku osobistym rozliczeniom. Fani akcji nie mogą przegapić Buntu, w którym Borys Szyc i Filip Pławiak będą badać historię powiązaną z wydarzeniami z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego i próbować sprostać wyzwaniom, jakie przyniosły największe buncie lat osiemdziesiątych w Polsce. Inny nadchodzący hit to Podlasie z Anną Seniuk i Arturem Barcisiem, będący kontynuacją ich wcześniejszych produkcji, które odkrywają siłę i determinację lokalnej społeczności. Na platformie Netflix nie zabraknie także komedii. W szczególności polecamy produkcję o agencji detektywistycznej, która oferuje innowacyjne podejście do rozwiązywania spraw związanych z niewiernością.
Z niecierpliwością czekamy również na polską edycję globalnego hitu Love is Blind, który budzi ogromne emocje. Uczestnicy najnowszej odsłony tego randkowego eksperymentu będą mieli szansę na niecodzienne relacje, a prowadzić je będą Zofia Zborowska-Wrona i Andrzej Wrona. Niemniej jednak, prawdziwą bombą, na którą czekają wszyscy, okazuje się Lalce w reżyserii Pawła Maślony. Serial ten, osadzony w złożonych relacjach między Stanisławem Wokulskim a Izabelą Łęcką, poruszy tematy społeczne i kapitalistyczne napięcia współczesnego świata. Popkultura, z roku na rok, zaskakuje nas coraz to nowszymi obliczami. To, co przyniesie nadchodzący rok, niech pozostanie dla nas wielką niewiadomą. Ale jedno jest pewne, Netflix ma w zanadrzu niezwykle intrygujące produkcje, które z pewnością poruszą serca i umysły widzów.